Pewnego dnia Jasiu przyszedł do szkoły pełen energii, jakby zjadł całą paczkę cukierków na śniadanie. Pani od biologii pyta.
Dzieci, powiedzcie mi, które zwierzęta zapadają w sen zimowy?
Zgłaszają się uczniowie. Niedźwiedź. Jeż. Nietoperz. A Jasiu wstaje i mówi.
Proszę pani, ja też, tylko nikt mi jeszcze nie pozwolił.
Cała klasa wybucha śmiechem, a nauczycielka kręci głową i mówi.
Usiądź, Jasiu, ale żebyś na mojej lekcji nie spał.
Na następnej godzinie była matematyka. Pani pyta.
Jasiu, jeśli masz w jednej ręce 5 jabłek, a w drugiej 7, to co masz razem?
Jasiu chwilę myśli, rozkłada ręce i z powagą odpowiada.
Bardzo duże ręce, proszę pani.
Z tyłu klasy znowu salwa śmiechu, a nauczycielka tylko przewraca oczami. Na koniec dnia był jeszcze polski. Pani pyta Jasia.
Wymień mi 3 zaimki osobowe.
Jasiu wstaje, poprawia koszulkę, jakby był w teleturnieju i mówi głośno.
Kto? Ja?
Tak.
Klasa prawie spadła z krzeseł ze śmiechu, a pani westchnęła.
Jasiu, ty kiedyś zostaniesz wielkim komikiem. Albo moim koszmarem.
Jasio wraca ze szkoły i pyta taty.
Tato, a co to znaczy geniusz?
Tata z dumą mówi. To ktoś bardzo mądry, taki co wie wszystko. Jasio kiwa głową i mówi.
Aha, czyli jak nasza pani od matematyki.
Tata pyta. Aż taka mądra? Na to Jasio.
No jasne, ona zawsze wie, kiedy jestem nieprzygotowany. Zawsze.
Tata się śmieje, ale Jasio dodaje.
A dziś to już w ogóle była geniuszem.
Tara. A co się stało?
Bo pani zapytała, Jasiu, ile to jest 7 pro 8? A ja powiedziałem, że nie wiem. To ona od razu odgadła, że ja naprawdę nie wiem.
Tata łapie się za głowę, a Jasio ciągnie dalej.
Ale to jeszcze nic. Potem pani mówi, Jasiu, ty chyba nigdy nie odrobisz zadania domowego. A ja jej na to, pani jest naprawdę jasnowidzem.
Tara. I co na to pani?
Dała mi jedynkę za szczerość, ale powiedziała, że jeszcze nigdy nie miała tak zabawnego ucznia. To chyba znaczy, że jednak jestem wyjątkowy.
To był jeden z tych dni, kiedy Jasiu wstał z łóżka z przekonaniem, że dziś zostanie bohaterem. Tyle, że jak zwykle, nie takim, jakim by chciał. Najpierw spóźnił się do szkoły, bo jego budzik, jak twierdził, zadzwonił po cichu z szacunku dla sąsiadów. Wpadł do klasy z rozwianym włosem, a pani od matematyki już czekała z rękami założonymi na piersi.
Jasiu, czemu się spóźniłeś?
Spytała chłodno.
Bo chciałem sprawdzić, ile sekund trwa spóźnienie, żeby następnym razem być punktualny.
Odpowiedział z uśmiechem. Cała klasa ryknęła śmiechem. Pani nie. Kiedy zapytała go o tabliczkę mnożenia, Jasiu spojrzał w sufit i powiedział.
Pani, ja to bym się uczył, ale nie chcę psuć naturze niespodzianki, że jednak coś umiem.
Na przerwie Jasiu wpadł na pomysł życia. Otworzył własny sklepik z poradami za 2 złote. Pierwszy klient, kolega Tomek. Jasiu, co mam zrobić, żeby pani mnie lubiła? Jasiu zastanowił się chwilę i mówi:
Daj jej czekoladki i powiedz, że to z okazji Dnia Grzecznego Ucznia.
Ale nie ma takiego dnia. Zdziwił się Tomek.
No to będzie pierwszy, a pani lubi być pierwsza.
Kolejka do Jasia rosła, aż w końcu przyszedł sam ksiądz katecheta.
Jasiu, czy ty wiesz, że pieniądze szczęścia nie dają?
Wiem, proszę księdza, ale lepiej płakać w nowym aucie niż w tramwaju.
Katecheta westchnął, ale po chwili sam się uśmiechnął. Po lekcjach Jasiu wrócił do domu zadowolony, ale mama już czekała w drzwiach, trzymając zeszyt.
Jasiu, czemu masz w dzienniczku wpisane kłamie na lekcji?
Bo pani się spytała, kto zrobił zadanie. A ja z przyzwyczajenia powiedziałem, że ja.
Mama złapała się za głowę, a Jasiu dodał.
Ale nie martw się, mamo. W szkole mówią, że jestem wyjątkowy.
Naprawdę?
Spytała zdziwiona.
Tak, nawet pani dyrektor powiedziała, że takiego ucznia jeszcze nie mieli i długo mieć nie będą.
Wieczorem przed snem Jasiu stanął przed lustrem i pomyślał głośno.
No cóż, dzień jak co dzień. Trzy uwagi, dwie pochwały od kolegów i jedna od księdza, że przynajmniej się nie nudzę.
Uśmiechnął się szeroko, po czym dodał.
A jutro wymyślę coś jeszcze lepszego. Może założę własną szkołę. Ale bez matematyki.
Morał. Nieważne, co się stanie, zawsze można obrócić to w żart. A jeśli ktoś mówi, że jesteś niemożliwy, to znaczy, że jesteś legendą jak Jasiu.